Cała Polska śpiewa z nami, kamerzysta za kratami, wszystkie dzieci już nam płaczą, że kamusia nie zobaczył. Cześć, witajcie, z tej strony wasza Lorri we własnej osobie i dzisiaj, słuchajcie, mamy kolejną środową aktualizację, w której to dodano... Przyłącz się do Big Bonnie, która zamieniać? Która chce zamieniać śmieci w skarby. Tak, i to dodali, czyli jakąś maszynkę, która nazywa się Rumak i my mamy coś tam z nią robić. Czekajcie, muszę odpalić tą stronę SSO. Big Bonnie pracuje nad Rumakiem. Nasza troszkę stuknięta zegarmistrzyni Srebrnej Polany majstruje przy swoim najnowszym i najwspanialszym wynalazku, Rumaku. To skrót od recykling użytecznych materiałów albo klamotów, rzecz jasna. To niesamowite urządzenie potrafi zmieniać skarby w śmieci w skarby, sorry. To znaczy będzie potrafić, gdy już zacznie działać. Big Bonnie wciąż rozwiązuje różne problemy związane ze swoim wynalazkiem i potrzebuje twojej pomocy, żeby wszystko przebiegło bez przeszkód. Gdy już pomożesz Big Bonnie przy jej urządzeniu, będziesz mogła wkładać do niego surowce wtórne znalezione na Jorviku. W nagrodę otrzymasz przedmioty przetworzone przez Rumaka. Ilekroć pomożesz Bonnie ulepszyć jej urządzenie, będzie ono zapewniać lepsze nagrody. Rumak potrafi tworzyć rozmaite magiczne przedmioty, rzeczy do ulepszania twojej szafy, a nawet takie, które pomogą ci awansować na wyższy poziom. I to jest naprawdę bardzo ciekawe. Jeżeli to ma być poziom konia, to no już trochę, trochę słabiej, bo jednak nie dodali, czy to jest poziom postaci, czy konia. No ale rozumiecie, o co chodzi. I bardzo mnie ciekawi to te ulepszenia twojej szafy. To jest naprawdę moim zdaniem bardzo ciekawe. Ciekawe, jak to wygląda. No i mamy jakieś szukać śmieci na Jorviku, ale to wiecie co, już się przekonamy, jak zaczniemy te zadanka. Mamy zadanko, oje, ale naprawdę dziękuję SSO, że w końcu wzięliście się za zadania. I hejka Ariana, widzę, że tu przyszłaś, no ale teraz nie mam czasu na pisanko, sorry. O Jezu, ścina! <laughs> Ścina! Czemu mi ścina? Kurde, dobra, słuchajcie, to widzimy się w miasteczku Srebrnej Polany. Okej, i jesteśmy już na miejscu. Ojejku, Jezu, mam nadzieję, te lagi są straszne. Naprawdę, nie wiem czemu nigdy mi nie zacina, a teraz nagle tak o, tak nagle. O Jezu, ile ludu, stój, kuniu! Kuniu! No, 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 dobra. Big Bonnie. Czy mi się wydaje, czy coś się w niej zmieniło? Nie. Ciągle jest tak samo brzydka, jak zawsze była. <laughs> Bez urazy. Cześć, jak zawsze świetne wyczucie czasu, asystentko. Tak mówię oczywiście o tobie. Twoja wiedza przydałaby się każdej genialnej inżynier. Tutaj mówię oczywiście o sobie. Aha.
Okej. Widzę w twoich oczach błysk kreatywności, to z pewnością iskierka geniuszu. Powiem ci o moim największym wynalazku. Tak, dokładnie, wynalazłam rumaka, rumaka. Dobra, czekajcie, mikrofon mam za daleko, boję się, że będzie mnie gorzej słychać. Uwaga, bo jest trochę nieokrzesany, dziwny trochę, ale okej. No dobrze, wciąż pracuję nad rumakiem. Nieźle, nie? Mówisz, że nie wiesz, czym jest rumak? Recykling użytecznych materiałów albo klamotów, czyli rumak, to potężne urządzenie zamieniające zwyczajne surowce wtórne w coś bardziej przydatnego. To urządzenie pozwala przekształcić rzeczy codziennego użytku w cenne i użyteczne przedmioty. Projekt jest wciąż we wczesnej fazie, ale przy odrobinie wysiłku uda nam się sprawić, by ta dziecina wytwarzała podkowy, siodła i nie tylko. Poszukaj surowców wtórnych w miasteczku lub na terenach get. Następnie przynieś je tutaj i pomóż mi ulepszyć rumaka. Coś wyczułam, że tutaj pojawi się jakiś odcinek pomocniczy z tych śmieci, czy co to tam było, więc jeżeli trzeba będzie tego szukać, to możecie na mnie liczyć, kochani widzowie. Do uruchomienia rumaka potrzebujemy jeszcze około 5 surowców wtórnych. Udanego recyklingu. Tymczasem ja się zastanowię nad kolejnym ulepszeniem. No dobrze, więc szczerze robi się ciekawie i tak, mamy tutaj wymieniać jakieś rzeczy. O, jak to ładnie wygląda, czekajcie, tak, o, recykling, rumak, recykling użytecznych, zmień swoje śmieci w skarby, ale fajnie to wygląda. No nieźle, dobra, to słuchajcie, musimy znaleźć jakieś 5 śmieci i tyle. No dobra, no to słuchajcie, tylko gdzie ja mam... Czekajcie, czy ta beczka tu była? Bo jakoś tak dziwnie... Nie, to nie ona, <laughs> nie o nią chodzi. Jestem ciekawa, jak to w ogóle wszystko wygląda. Tutaj Bonnie, Big Bonnie powiedziała, że mamy szukać na miasteczku Srebrnej Polany, czy tutaj w tym miasteczku, więc będę tu szukać, co nie? Ojejku, ojejku, koniu, jedź. Tylko tak, tylko problem jest w tym, że ja nie wiem, gdzie one są. Okej, kochani, więc jestem na placu budowy Get, czy jakoś tak tutaj pole naftowe Everwind i tutaj dzięki bardzo Marii, no tak, no, <laughs> bo tutaj mi dała znak, o tam widzę kolejnego, że są tutaj i tak to wygląda i słuchajcie, to jest naprawdę ładne. Tak, chwalę teraz wygląd śmieci. <laughs> Zobaczcie, jak to jest dopracowane, naprawdę mi się... Zobaczcie tylko na to, no moim zdaniem jest to dopracowane. No nieźle, naprawdę, no nieźle. Bardzo Ciekawe w ogóle. Dobra, zbieramy to i to jest naprawdę dość malutkie. Wygląda to tak. Przy odrobinie pomysłowości można zamienić ten przedmiot w coś wartościowego. Tutaj mamy kolejnego. Także słuchajcie, jeżeli chcecie, żebym nagrała odcinek, gdzie pokazuję wam wszystkie te lokalizacje tych całych buteleczek, to hejka! Hejka Izabella! Pozdrawiam. Jeżeli chcecie, żebym nagrała taki odcinek pomocniczy, to chętnie się za to wezmę, bo w sumie nie mam zbytnio co do roboty tak naprawdę na razie. No dobra, więc myślę, że może być tutaj jeszcze jakiś trzeci, tak mi się wydaje tutaj może, o tak, nie myliłam się. No i mamy, i moim zdaniem to chyba jest wszystko na tym placu budowy Get, szczerze, bo nie ma tutaj jakiegoś dość dużego, rozbudowanego terenu, więc jeszcze ponoć w Forcie Pinta coś jest. Okej, dziękuję też Arianie, że mi tutaj napisała. O, jest! I to inna butelka, zobaczcie! Nie, no nieźle, naprawdę. Fajnie. Dobra, mamy kolejnego śmiecia. Patrzcie, co znalazłam. Tędy przejeżdżałam i wydawało mi się, że tutaj nic nie było, a tu jednak coś było i nie wiem, czy ja tego nie zauważyłam, czy to przypadkiem się jakoś nie pojawia po jakimś czasie, czy coś w tym stylu, ale w każdym razie mamy już 5 buteleczek i możemy przetestować tą całą maszynę, jak ona działa i w ogóle, i w ogóle. Więc w takim razie widzimy się już u Big Bonnie i tego całego rumaka. Okej, więc dojeżdżamy już do naszego celu i już idziemy przetestować. Okej, jak to ładnie wygląda. Naprawdę tutaj muszę ich pochwalić. Na pewno chcesz... Tak. O, jeszcze klaszcze nam nasza postać. O, i Big Bonnie ma zadanka. Dobra, czekajcie. On żyje! O rety, on żyje! Właściwie to nie żyje. Te mroczne dni są już przeszłością. Ważniejsze jest jednak to, że nasz cudowny rumak działa. Już pracuje nad schematami kilku następnych ulepszeń. Nie przestawaj przynosić surowców wtórnych, a zrewolucjonizujemy pojęcie śmieci na Jorviku. Powodzenia! Moje pierwsze kroki były dość nieciekawe. Przez wiele lat pracowałam jako mechanik, przekręcając i odkręcając śruby. Tutaj na szczęście masz coś naprawdę wyjątkowego. Muszę też przyznać, że jestem pod wrażeniem. W ramach podziękowania podzielę się z Tobą wpisem z mojego starego dziennika, który opowiada o największym dokonaniu w świecie technologii i inżynierii. Mam nadzieję, że wyciągniesz odpowiednie wnioski. Okej, czyli mamy jakąś historyjkę i zobaczcie, bo o tak, wpis do cuda i... Okej, czyli mamy kolejne jakieś książeczki. Cuda nauki i technologii. Nie do wiary, ja, Bonille...
Blind i sorry, kaleczę. Otrzymałam propozycję pracy jako operatorka nowatorskich urządzeń organicznych. Nie do końca wiem, co takie stanowisko oznacza, ale jest tylko jeden sposób, by się przekonać. Muszę przyjąć tę pracę. Nigdy nie słyszałam o tej firmie, ale muszę wszystko trzymać w tajemnicy. Pracuję tutaj nad ściśle tajnymi projektami przy użyciu najbardziej zaawansowanych zdobyczy nauki i technologii, które jeszcze nie trafiły na jorwicki rynek. To odpowiedź na moje modlitwy. Już od jakiegoś czasu nie radziłam sobie finansowo i mając się prac dorywczych przy konserwacji zegarów i tym podobnych. Jednak moją prawdziwą pasją jest przekraczanie granic nauki i technologii, by tworzyć fascynujące rzeczy. Od małego wiedziałam, że chcę się zająć inżynierią, mechaniką i chronometrią. Patrzyłam na wieżę zegarową w Edynburgu i marzyłam, by się na nią wspiąć, a następnie rozebrać ją na części. Moje stanowisko przy pracy na platformie wiertniczej przy zachodnim wybrzeżu Jorviku. Co? Oczywiście miejsce to wybrano dla zachowania tajemnicy. W ramach kontraktu dostanę nawet darmowe wyżywienie. Nigdy nie myślałam, że będę żyć na morzu. Na nowe życie pełne cudów i tajemnic, które skrywa przed nami nauka. Wyruszam za kilka dni. I słuchajcie, czy to jest platforma wiertnicza? No nieźle, ciekawie. Okej, kochani, więc to by było na tyle w tym odcinku. Tylko to dodali. Oczywiście jeszcze zmieniono jakieś tam napintabiany i araby, że teraz kosztują 485 starcoinsów i też inne położenie jest tych koni, czyli są teraz na wyspie Padok, więc takie info. Za tydzień będzie kolejny wyścig, tym razem w Zielonej Dolinie i znowu wyścig, no cóż, <laughs> ale okej. Trzeba wytrzymać. Jestem naprawdę dzisiaj bardzo zadowolona, że dodali wreszcie coś innego niż ciągle te konie i jakieś tam wyścigi, że coś dla odmiany jest i to jest bardzo moim zdaniem fajne, że o tym pomyśleli. No i tak jak już mówiłam na początku, koniecznie piszcie w komentarzach, czy chcecie taki odcinek na moim kanale, gdzie pokazuję właśnie lokalizację tych całych buteleczek, żebyście no ulepszyli sobie te rzeczy, ale nie wiem, czy wszyscy mają gdzie indziej, czy no rozumiecie, o co chodzi, więc dajcie znać, czy takie coś chcecie. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapki do góry wraz z subskrypcją, no i tam na dole macie komentarze, więc możecie wyrazić swoją opinię na temat tej aktualizacji, a ja się z wami żegnam już, kochani, więc do następnego, trzymajcie się cieplutko, no i papatki!